Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj bitwa pojazdem, który być może nie jest waszym ulubionym, którym za dużo nie gracie, ale jest to na pewno warta uwagi maszyneria, ponieważ obiekt 244 potrafi czasami zaskoczyć. Główna jego zaleta to jest to samo, co główna jego wada, czyli tak, po pierwsze, możemy zaspamować przeciwnika tym działem, bardzo szybko go strzelać. Po drugie, niestety przeciwnik nie będzie się bał wyjechać na nas, jeżeli będzie miał większe działo. No niestety, tak jak mówię, działo 85 mm, bo ten pojazd to jest taki isior, powiedzmy z działem 85 mm. To jest zarówno wada, jak i zaleta. Zależy od sytuacji. Jeżeli spotkacie naprzeciw na przykład czołg z działem 122 mm, na pewno będzie to wada, jeżeli przeciwnik będzie dyktował warunki, czyli jeżeli się wynurzy, odda strzał i wycofa. Zazwyczaj wtedy prawie nic mu nie zrobimy. Właśnie takie strzały po 178 to i tak jest fajne losowanie, bo tutaj może być mniejsze. Tutaj kolega teraz naprawdę, no, spamerskie działo, tak? No tutaj kolega miał szczęście, że małe obrażenia dla modułów to zadaje, bo tak to by go zdetrakował i po prostu krytyczne, krytyczne. O, zorientował się, coś poleci, ale nie przebije, tak jest. Fałeczka w tym momencie ginie. Także spotkanie z działem 122 to jest nasza przegrana. Ale spotkanie z innymi działami to już wcale tak być nie musi. Zresztą tutaj będzie taki wynik zrobiony i taki exp, że szok. Więc zobaczmy, jak do tego dojdzie. To jest oczywiście pojazd szóstego poziomu. Tutaj losowanie jest na siódemki. Ja może zrobię tak. Losowanie jest na siódemki, czyli nie najgorsze, nie najlepsze. Tak średnio. No tutaj wpuścili, bardzo mocno wpuścili. Kolega sobie z okienka może punktować. Rzadko kiedy tutaj można wjechać, niestety. O kurka. Przepraszam za to.
Mamy Pantera. No Pantera jest groźnym przeciwnikiem, zdecydowanie dla tego czołgu. Aczkolwiek tutaj jest z każdej strony już obsiedli. Kolega, jak zauważyłem, ma super moduły tutaj założone, więc też strzelanie będzie szybkie. Proszę bardzo, E20, no E25, no ma bardzo spamerskie działo. Kolega się wycofuje. Wiecie, to nawet nie chodzi o to, czy wygrałby z tym E25, czy przegrał. Zanim by załatwił E25, to tamten wsadziłby mu kilka pestek po prostu i wtedy już jest jeżdżenie na ogryzku. Su-100. No. Nigdy nie róbcie takiego szturania niszczyciela, który ma na stałe zamontowane działo. Jest to bardzo wnerwiające. Jak gracie niszczycielem, który ma na stałe zamontowane działo i szturacie go podczas gdy ten się już poświęcił i wyjechał, jest to naprawdę mega, mega wnerwiające. Zwłaszcza, że Su-100 ma działo takie, powiedzmy, kończące. Może przywalić z niego mocno. I czasami to jest dla niego być albo nie być. Trzeba na to uważać. Jakiekolwiek takie tryknięcie już powoduje po prostu, że celownik się rozjedzie. Mamy 3800 uszkodzeń, czyli rewelacja. No, ten Su-100 zdecydowanie tu przesadził, że on tego nie przebił. Uła, no właśnie. O tym mówiłem, to boli. To zdecydowanie boli. <laughs> No ale czołg nie należy do najwolniejszych. Najszybszy może też nie, ale nie jest to najwolniejszy pojazd. Można spokojnie sobie flankować przeciwnika. On wygląda może na takiego muła. No, AT8 jest groźnym przeciwnikiem, jeżeli celuje w nas. Naprawdę jest groźny. Kolega tutaj gra na goldzie, ale nawet no, z bliska można go zdecydowanie podejść, ale z daleka AT8 jest bardzo groźnym pojazdem. Kiedyś był dziecinnie łatwy do rozwalenia, były weak spoty tam przepotężne, ale później liczba HP się zwiększyła i do tego Weak spoty zostały usunięte. Gdyby to nie był tak nieruchawy i z małym wychyłem działa niszczyciel, to myślę, że byłby jednym z moich ulubionych. AT7 to już zupełnie inna bajka jest, ale AT8 na swoim tierze, o, jeżeli skrętu miałby więcej, nawet nie musiałby mieć skrętu więcej, tylko żeby miał wychył działa duży. To już byłoby coś. No dobra, zostało trzech przeciwników, 4200 nawalone, jeszcze 600 uszkodzeń dodatkowo. To kolega ma 100 życia tutaj, to nie jest za dużo. Niestety każdy strzał może się okazać ostatnim strzałem. Fajnie na tej mapce porobili, że tu jest taki zupełnie inny klimat, zupełnie inne tekstury, zupełnie inne budynki. To mi się właśnie w Wocie podoba. To jest jedna z tych mapek, które mają taką swoją duszę, chociaż bardzo, ale to bardzo brakuje mi tu tego, co jest na horyzoncie. Aż zatrzymam, słuchajcie. Tego, co jest na horyzoncie, czyli tych dymów takich po prostu w środku miasta. No bo tu, tam się dymi gdzieś, tam się dymi gdzieś, a tu, gdzie gramy, nic się nie dymi. No wiadomo, chodzi o to, żeby gra szybciej chodziła, ale ja bym chciał, żeby to było zrobione tutaj również. To by było coś, naprawdę. No teraz oczywiście AT8 będzie wydupczona, no bo co on może bidulek zrobić? O, pojawia się przeciwnik. No i to jest szczęście. Szczęście musi być, żeby zrobić super wynik. Po prostu szczęście musi być. Ta fałka powinna rozwalić bez problemu tym strzałem. <laughs> No, przewaga drużyny tutaj jest ogromna. Zwłaszcza, że jest to bardzo przyjemna fałka. Nie wiem, czy już ją robiłem w odkurzonych czołgach, czy nie. No, kolega bardzo źle zagrał tą fałką, no szkoda. Jest to bardzo przyjemna, szybka maszyneria. Gdyby dodać troszeczkę pancerza z przodu, bo tam ma pochyły taki pancerz ładny, chociaż z 15 mm, to byłaby o wiele groźniejsza. Dzisiaj jak ludzie grają na goldzie, to jej pancerz nie ma znaczenia. Kiedyś pancerz miał znaczenie w tej fałce, naprawdę miał.
Dobra, został jeden kolega, prawie 5000 uszkodzeń. Przypominam, że obiekt 244 to jest szósty tier, także coś niesamowitego. Niestety zdobyto bazę, no szkoda. Szkoda, szkoda. Teraz podsumowanie. No i moi drodzy, wynik, MK. Mamy też stalówkę. Szkoda, że nie ma epickiego medalu. Kolega też napisał, że przydałby się, żeby tu przypieczętować to Radley Walters chociaż. Gdyby nie skapowali, prawdopodobnie wpadłby ten Radley. Dalej mamy 5319 uszkodzeń, 7 fragów i 2298 expa, czyli ewidentnie Mistrzostwo Świata i to takie fest Mistrzostwo Świata. Fantastyczna bitwa. Dalej, no kolega Goldem strzelał, więc wiadomo, że nie zarobił. 150 tysięcy na minusie, to jest duży wynik. I ogólnie wyszło 70 tysięcy na minusie. No, tak, że tak powiem, efekt końcowy tej bitwy, bo tutaj oczywiście koszt amunicji. To tyle. Mam nadzieję, że bitwa Wam się podobała. Nie skreślajcie tego czołgu. Losowany na szóstki, siódemki naprawdę, naprawdę daje radę. Na ósemkach sytuacja, zwłaszcza jeżeli chodzi o ciężkie czołgi, no zmienia się, no ale to chyba normalne. Dobra, to tyle. Dzisiaj na streamie nowa gra, czyli gra nazywa się Soma. Nie grałem jeszcze, tylko odpaliłem dzisiaj, żeby zobaczyć, czy chodzi. Spróbuję ściągnąć spolszczenie, zobaczymy. Mam nadzieję, że zadziała. No i powiem szczerze, że z tego, co widziałem, to stopień interakcji z otoczeniem w tej grze jest taki, że dla mnie szabrownika to by było coś idealnego. Jakbym kiedyś doczekał się gry z taką możliwością szabrowania, jak jest tutaj, <laughs> to jest coś niesamowitego. Ale to wieczorem. To tyle. Żegnam się z wami, do usłyszenia.